Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Dziękuję za docenienie mojej pracy i wsparcie dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia. Życzę Wam, by dary serca, datki wróciły do Was zwielokrotnione, niosąc ze sobą najwyższe dobro dla Was. Dziękuję za Wasze komentarze, polubienia i udostępnienia. Dobre słowo, dobre działanie zawsze wraca do Was zwielokrotnione. Tak jest. Wspaniale, że tu jesteście. Zainteresowanych i potrzebujących indywidualnej sesji telepatycznej pytania, uwolnienie, wzmocnienie zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową arkija.pl. Link znajduje się w opisie pod sesją. Zapraszam też do subskrybowania mojego zapasowego kanału o tej samej nazwie Andromeda i Nowa Ziemia na platformie BitChute. Link znajduje się w opisie pod sesją. Nagrywam ten wstęp po nagraniu sesji telepatycznej informacyjno-badawczej. Dzisiejsza sesja dotyczy tego, że jesteśmy świadkami i uczestnikami rozpadania się dotychczasowego systemu i jednoczesnego wyłaniania się tego, co nowe. Sesja przynosi też wskazówki i inspiracje dla każdego, kto zechce świadomie współpracować z możliwościami, jakie niesie ten czas. To dobry czas na całkowitą szczerość wobec siebie i innych, na porządkowanie w swoim życiu tych sfer, które tego wymagają. Informacje zawarte w sesji wskazują, na czym jeszcze warto się skupić, a także pokazują kierunek, w jakim zmierzamy i naszą dobrą przyszłość, którą teraz współtworzymy.
Proponuję i zachęcam, byście słuchając sesji mieli na uwadze swoją własną sytuację i skorzystali z tych informacji i inspiracji, które z Wami rezonują dla Waszego najwyższego dobra. Dedykuję tę sesję nam wszystkim, odważnym, niezłomnym, wyjątkowym istotom, mającym w sercu rozpoznanie, że tylko współdziałając, łącząc się i szanując wzajemnie, skutecznie tworzymy dobrą zmianę, która jest naszym wyborem. Zapraszam do wysłuchania sesji.
Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, inspirujących, służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. W odpowiedzi na tą intencję pokazywane mi są jednocześnie dwa plany naszego życia. Plan fizyczny, to co dzieje się na powierzchni Ziemi, i ponad nim plan duchowy. Zacznę od opisania planu fizycznego. Pokazywany jest mi proces, który wygląda jak rozpadanie się i dotyczy to wielu przestrzeni naszego istnienia. Rozpadają się struktury dotychczasowego systemu, w jakim funkcjonowaliśmy. Rozpadają się, ponieważ nie są zgodne z nowym, nie są zgodne z przychodzącymi coraz intensywniej energiami, z nową erą, w którą wkraczamy. Widzę, że ten proces już się rozpoczął. Kolejna informacja dotyczy tego, że ci, którzy wykreowali dotychczasowe struktury niesłużące ludziom, chcą je dalej utrzymywać i stąd taki nacisk na ludzi, by kreować w nich więcej strachu, więcej poczucia zagubienia, więcej niepewności dotyczącej tego, co przychodzi.
Pokazywane jest mi, że jest to czas rozpadania się tego, co nie służy, tego, na co pora by odeszło. Kolejne, co ulega rozpadowi, to wszelkie relacje, współprace, które nie opierały się na szacunku, zaufaniu, wspólnej wizji. To też się musi rozpaść. To jest takie burzenie, rozpadanie się, by powstawało coraz więcej miejsca, przestrzeni na to, co nowe, na kreowanie rozwiązań, które są bardziej sprzyjające dla ludzi, na przejawianie nowych pomysłów. Widzę to w taki sposób, że ludzie noszą w sobie swoje dary, swoje wizje, swoje pomysły i czas jest coraz bardziej sprzyjający temu, by je przedstawiać, by je prezentować, by się nimi dzielić, by odnajdywać tych, którzy będą brali udział w realizacji. Informacja jest taka, że jest to też doskonały czas, by się łączyć w grupy, by być całkowicie szczerym, prawdziwym w swoim życiu, w swoich działaniach, w swoich relacjach z innymi. Widzę, że wszystko, co nie jest z tym zgodne, wszystko, co dotąd było nieszczere, służyło wyzyskiwaniu innych, służyło korzystaniu z niewiedzy innych. To wszystko się rozpada. I wygląda to tak, że ten proces trwa i będzie trwał jeszcze przez jakiś czas z różnym natężeniem. Teraz widzę plan osobisty. To, że jest to dobry czas, żeby sprawdzić, jak jest w osobistym życiu i by korzystać z tego procesu, by w przestrzeni swojego życia porządkować, wyjaśniać, kiedy jest potrzeba dokonywać zmian, Energia bardzo temu sprzyja. Kolejna informacja dotyczy tego, że dzięki działaniu, dzięki przejściu do działania, dzięki skupieniu na działaniu, wszelkie niewygody i trudności, które mogą się pojawić, można łatwiej rozwiązać, pokonać. Kolejna informacja dotyczy tego, że to, co teraz się rodzi, wspólne działania, kreowanie wspólnych rozwiązań, odnajdywanie najlepszych rozwiązań jest solidne, jest prawdziwe i będzie wzrastać, stawać się coraz większe, coraz silniejsze. Nowe rozwiązania dotyczące współdziałania ludzi, dotyczące troski o zdrowie ludzi, dotyczące troski o wychowanie i edukację dzieci. Nowe rozwiązania dotyczące troski o ludzi starszych. Projekty, których celem jest dzielenie się. A widzę teraz przykłady, kiedy małe dzieci idą grupami do miejsc, gdzie mieszkają starsze osoby. Dzieci otrzymują ich pełną uwagę, tych starszych osób, pełne skupienie na sobie, a dzieci dają tym osobom swoją radość, ciekawość życia, beztroskę. Jest w tym równowaga w wymianie i wzbogacenie jednej i drugiej grupy. Kolejna informacja to szkoły i przedszkola, gdzie opiekunowie, nauczyciele są skupieni na odnajdywaniu, odkrywaniu talentów i wyjątkowości dzieci, gdzie zapewniona jest dzieciom najlepsza przestrzeń do rozwijania swoich zdolności, do kreatywnych działań, do wyrażania siebie. Czas, w którym każdy będzie działał zgodnie ze swoimi wewnętrznymi talentami.
rozpoznając w sobie to, w czym jest najlepszy, co najlepiej potrafi, jakie działania przyciągają go. I widzę, jak wiele niesie to radości, gdy każdy działa w sposób całkowicie zgodny ze sobą, będąc w nieustannym rozwoju, wzrastaniu, doskonaleniu. Takie możliwości daje ten czas i taka przyszłość tworzy się teraz. Widzę, że po okresie trudniejszych chwil, burzenia, które dzieje się jednocześnie z budowaniem nowego, stworzeniem nowego, nowe będzie się przejawiało coraz intensywniej. Widzę ludzi, którzy po tym czasie zmiany, w którym teraz jesteśmy, żyją w spokoju, w harmonii. Mają odwagę, by dzielić się między sobą swoją wyjątkowością. Mają zaufanie, że kiedy robią to, co kochają, będzie to docenione i zapewni to im godne życie. Kolejna informacja dotyczy tego, że bardzo wielu ludzi nosi w sobie rozpoznanie, jak najlepiej dla nas wszystkich żyć, o co się troszczyć, co jest prawdziwie ważne. Pokazywane jest mi, że ci, którzy doświadczają swojego przebudzenia, działają zgodnie z tym, co rozpoznali i zrozumieli, w głębi siebie doskonale znają kierunek, w którym zmierzają. Kierunek najlepszy dla ludzkości. Życie, w którym naturalne dla ludzi jest połączenie serca i umysłu, w którym naturalne jest działanie z poziomu serca, w którym naturalna jest troska o siebie i o innych, życie, w którym codziennością jest wyrażanie wdzięczności, zrozumienia, chęć do wspólnych działań.
I kierowanie swojej uwagi na to, co służy wspólnemu dobru, na to, co jest korzystne dla nas wszystkich, na to, co wzajemnie nas wzbogaca. Na planie subtelnym to wszystko już jest. Ta przyszłość w świetle, w miłości. Proszę teraz o inspirację, na co warto zwrócić uwagę, na czym warto się skupić teraz i w najbliższym czasie. Pierwsza informacja dotyczy tego, by troszczyć się o swój wewnętrzny spokój, o swoje wewnętrzne poczucie harmonii i troszczyć się o to, by zewnętrzne zdarzenia nie zaburzały go. Widzę to w taki sposób, że kiedy na zewnątrz wydarza się coś, co wymaga działania, kiedy człowiek jest w poczuciu swojej wewnętrznej harmonii, w świadomości swojej mocy, jest dużo bardziej skuteczny działając. Rezultaty są lepsze dzięki byciu w swoim wewnętrznym spokoju. Również zrozumienie sytuacji i wybranie najwłaściwszego działania jest wtedy łatwiejsze. Kolejna wskazówka dotyczy troski i uważności skierowanej na swoje osobiste wybory, na realizację swoich marzeń, realizację celów, na zmiany, jeśli to jest najlepsze. To jest taka informacja, by pomimo trudności, które mogą się zdarzyć, podążać zgodnie ze swoimi wyborami. I pokazywane jest mi, że jest w tym wielka moc w takim życiu zgodnie z tym, co rozpoznaliśmy jako cenne, ważne dla siebie. Kolejna inspiracja dotyczy tego, że kiedy rozpoznajemy, że coś w naszym życiu wymaga zmiany, wymaga ulepszeń, by zajmować się tym. Teraz jest właściwy czas, by działać. To wszystkie informacje na teraz. Kolejna informacja to przypomnienie.
że większość z nas wybrała być teraz, w tym wyjątkowym czasie na Ziemi i że większość z nas rozpoznało lub rozpozna, że ten wybór, by teraz być na Ziemi, ma znaczenie dla tego czasu, dla innych ludzi, dla dobrych zmian, które się dokonują, dla działań, które się przejawiają, dla zmiany, która ma kosmiczne znaczenie, dla dobra nas wszystkich. Widzę Cię, wierzę w Ciebie, kocham Cię.